Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku Miesiąca Polskich Marek. Dzisiaj przed nami makijaż jedną marką, dokładniej kosmetykami Glamshop. Troszeczkę odkładałam ten odcinek, już chciałam nagrać dla Was dawno temu, no ale ze względu na to, że Hania coraz rzucała info o nowościach z nowych kategorii, których jeszcze nie było w marce, no to stwierdziłam, że po prostu poczekam tak, żeby uzupełnić, żeby zebrać kosmetyki do pełnego makijażu i tak rzeczywiście jest. Tutaj kosmetyki ze wszystkich kategorii. Część z nich testowałam, ale nieznaczną ilość. Większość to są kosmetyki, których jeszcze nie używałam, także będzie to prawie cały makijaż pierwszych wrażeń. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba. Jeśli tak będzie, pamiętajcie o łapkach w górę, a wszystkie osoby, które są tutaj po raz pierwszy, które jeszcze nie subskrybują kanału, to zachęcę Was do subskrypcji, tutaj kliknięcia przycisku subskrybuj, ze względu na to, że wtedy będziecie na bieżąco z nowymi filmami makijażowymi, ale także ubraniowymi na moim kanale. Możecie zerknąć, co się dzieje, no i zobaczyć, czy to jest, to jest materiał dla Was. Pomożecie dobić do stu tysięcy jeszcze w tym miesiącu? Ja liczę na taki wynik, ale nawet jeśli się nie uda, to już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Dzisiaj na oczach troszeczkę będzie się działo, dlatego makijaż oka wykonam w pierwszej kolejności, dlatego sięgam tutaj po korektor. Jest to korektor pod oczy po prostu w odcieniu numer dwa. Ogólnie mam wszystkie odcienie, dlatego pokażę Wam swatche, ale tak, żebyście może oglądali do końca, to pokażę Wam w momencie, kiedy będę wykonywała <laughs> makijaż całej twarzy. Wtedy będziecie mogli zobaczyć właśnie swatche innych odcieni. Ten korektor, jak widzę, ma bardzo dobre krycie, zostawia taką powłokę delikatnie klejącą, więc powinien fajnie sobie poradzić jako baza pod cienie. Jeśli chodzi o cienie, chciałabym przetestować w tym filmie gorącą nowość, jaką są cienie welurowe. To są dokładnie te dwa rzędy od dołu welurki. Prezentują się naprawdę przepięknie i jak widziałam po swatchach, te jeszcze, jak widzicie, nie są przeze mnie dotykane totalnie, to rzeczywiście wyglądały cudownie, więc zobaczę, jak się sprawdzą właśnie na oczach. A ze względu na to, że są to cienie połyskujące, na początek zrobimy im bazę cieniami matowymi i do tego celu wybrałam tutaj paletę neutralną, której też nie używałam, ponieważ właśnie to ona czekała na test w makijażu jedną marką. I słuchajcie, to jest paleta, która składa się z dwudziestu cieni, czego dziesięć jest, jak widzicie, matowych i dziesięć połyskujących, które są w podobnych w sumie odcieniach do tych matowych. Także możemy sobie stworzyć takie fajne monochromatyczne looki. Tak naprawdę dwoma, trzema cieniami max jesteśmy w stanie fajnie oko zbudować. Mi się bardzo podoba kolorystyka tej palety, ponieważ mamy tutaj odcienie zarówno ciepłe, jeśli chodzi o brązy, także chłodne, wpadające w róż, jest czarny. To jest akurat dla mnie bardzo ważnym elementem, więc dlatego bardzo podoba mi się ta paleta. Połyski też wyglądają przepięknie. No akurat dzisiaj ich nie będę testowała, ale może zrobię dla Was na przykład makijaż na Instagramie właśnie przy użyciu całkowicie tej palety, także wyczekujcie takiego filmu, ponieważ właśnie do takich tutoriali w formie wideo na Instagramie chciałabym wrócić. Tutaj wyświetli Wam się mój profil, jeśli jeszcze nie obserwujecie. Ja sobie tutaj zacznę od tego ciepłego cienia Brązu. Jest to odcień Kajmak, w którym zbuduję załamanie powieki i podkreślę także zewnętrzny kącik oka oraz delikatnie nawet wewnętrzny. Ten cień, jak widzicie, przepięknie się nakłada, fajnie rozciera, tworzy taką ładną chmurkę i cudownie będzie wyglądał do takiego delikatnego makijażu właśnie z połyskiem. Jeszcze sobie tutaj troszeczkę zbuduję ten makijaż i będę używała tutaj tego brązu. A lusterko, jak możecie zobaczyć, właśnie pochodzi z Glam Shopu. Często dostaję o mnie pytania ze względu na to, że pojawia się właśnie w filmach. No i rzeczywiście naprawdę jest bardzo ładne. Też mi się podoba, że jest kwadratowe, tak fajnie twarz się mieści w tym lusterku i bardzo wygodnie się wykonuje właśnie makijaże do tego lustra. Tymi samymi cieniami od razu podkreślę dolną powiekę, skupiając się tutaj na zewnętrznej części. Następnie, słuchajcie, sięgam po bazę do brokatu i aplikuję tutaj głównie na środek powieki, tę przestrzeń, którą zostawiłam czystą, ale także wyjeżdżam troszeczkę na boki. No od razu aplikuję, ponieważ ogólnie wszystkie cienie błyszczące z Glam Shopu prezentują się bardzo ładnie nałożone palcem, pędzlem, po prostu na suchą powiekę, ale znacznie lepiej wyglądają właśnie w momencie, kiedy jednak jest ta baza pod spodem, wtedy jest po prostu totalna miazga. Dlatego od razu nakładam tę bazę, żeby zobaczyć od razu pełne możliwości cieni. I słuchajcie, jeśli chodzi o cienie, chciałabym sprawdzić na początek bardzo nieoczywisty dla mnie kolor, ponieważ chcę sprawdzić tę zieleń. To jest zieleń, która tutaj w opakowaniu wygląda, jakby opalizowała na, na złoto trochę, na róż. Dokładne tutaj nazwy wyświetlą Wam się na ekranie. Aplikuję na razie w tę zewnętrzną część powieki i tutaj nakładam delikatnie na ten matowy cień, który mam w zewnętrznym kąciku, tak żeby zakamuflować tutaj to przejście pomiędzy kolorami. Bardzo podoba mi się ten efekt, fajnie się mieni. I spróbuję, słuchajcie, może tak zrobić, że właśnie ten zielony cień nałożę na granicę tutaj jakby, a na środek nałożę zaraz coś innego, bo chcę zobaczyć po prostu jak największą ilość cieni, a znowu wykonuję jeden i ten sam makijaż, więc jest to utrudnione. Tutaj się aż prosi o jakiś ciepły cień, dlatego sprawdzę może teraz to takie pomarańczowe złotko. Nałożyłam też odrobinę zieleni, tak żeby tutaj po prostu zrobić idealne przejście. Rozcieram tutaj granice, ale co mogę Wam powiedzieć, to teraz, teraz ten makijaż oka mieni mi się na tyle kolorów, pod każdym kątem wygląda to inaczej i teraz jest po prostu istny kameleon. W wewnętrznym kąciku nałożę ten odcień tutaj i przeciągam tutaj delikatnie w stronę wewnętrznej części powieki dolnej. Dodamy może jeszcze troszeczkę różu, taką minimalną ilość, tylko po prostu, żeby zmienić tutaj trochę kolor.
i dodać takie fajne przejście. Tutaj już nakładam bez żadnej bazy, od razu bezpośrednio na powiekę i w sumie nie widzę dużej różnicy między górną a dolną powieką. A jeśli chodzi o dół, to jeszcze może nałożę ten tutaj, czyli taki jakby brązik, który wpada w zielone tony właśnie pod kątem. I sprawdzę, jak będzie prezentował się dalej. To już jest taki neutralny cień, także zbalansuję tutaj trochę tą dolną powiekę, ale ten róż fajnie tutaj gra, ten intensywniejszy odcień. Na oczach wyszedł mi istny żuczek, bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi o kredkę, mam tutaj kredkę, która była w kolekcji z paletą Glam w Moro, więc tutaj sprawdzę, ponieważ akurat jest to taka butelkowa zieleń. Zobaczę po prostu, czy będzie się ta kredka nadawała do linii wodnej. I słuchajcie, ona jest naprawdę bardzo mięciutka, daje od razu fajny kolor, ładne krycie. I tutaj jeszcze delikatnie rozetrę właśnie tę kredkę, tak żeby bardzo ładnie mi się tutaj połączyła z dolną linią rzęs, żeby po prostu aż tak nie odstawała tutaj na linii wodnej. Z cieni jestem bardzo zadowolona. Te cienie welurowe są przepięknie opalizujące, takie iskrzące, ale one nie mają aż takich dendrobinek jak turbopigmenty. Są jeszcze bardziej takie wielowymiarowe i rzeczywiście właśnie wychodzi taki efekt żuka na powiekach, więc będę testowała dalej i dam Wam znać, co myślę później o tych cieniach, ponieważ będę używała dalej. Jest wiele fajnych kolorów, podobają mi się właśnie te niebieskości z fioletami, więc no zobaczymy, co jeszcze uda mi się wyczarować z tymi cieniami. Teraz jeszcze na chwilę wracam do palety. Tutaj, żeby użyć czarnego cienia, czyli odcienia Limbo. Zachwalałam tutaj, że jest ta czerń w tej palecie, więc może ją użyję. Co robię czarnym cieniem, to tutaj kreskę wzdłuż linii rzęs. Ja właśnie tak zazwyczaj używam czarnego cienia. Lubię taką rozdymioną kreskę wzdłuż linii rzęs, tak żeby zakamuflować pasek sztucznych rzęs i żeby ogólnie po prostu była troszeczkę bardziej delikatna niż po prostu kreska eyelinerem, taka graficzna. W zależności oczywiście od tego, jaki efekt, na jakim efekcie mi zależy w danym makijażu. Ta czerń nie jest akurat niestety jakoś bardzo mocna, zaaplikowana na te połyskujące cienie, jak widzicie, nie dała takiego pełnego krycia. No daje ten to efekt zdecydowanie przydymienia, no ale po prostu nie jest taka kurczę czarna, jak myślałam, że będzie ta kreska. No tutaj niestety to jest maks, jaki byłam w stanie uzyskać właśnie tym czarnym cieniem. Jeśli chodzi za to o resztę palety, no tak naprawdę tylko przetestowałam trzy cienie, więc ciężko powiedzieć, no ale formułą nie różni się tutaj od reszty palet, które znam i lubię tej marki. I ogólnie sama paleta wydaje mi się idealna na ślubne makijaże, tym bardziej jeśli chodzi o tutaj te dwa górne rzędy, dlatego może właśnie zmaluję dla Was jakiś taki makijaż ślubny tutaj tą paletą.
Fajna kolorystyka, czerń mogłaby być mocniejsza. Przetestuję dalej i zobaczę, jak się sprawdza, ale mam wrażenie, że właśnie tutaj jakość jest na tym samym poziomie, a jak wiecie, bardzo lubię właśnie paletę Glam Shopu, często używam, uwielbiam cienie matowe, turbopigmenty, marmurkowe cienie, teraz te welurki też wydaje się, że polubią się bardzo. No i co? Dalej idziemy, słuchajcie, do tuszu do rzęs i mam tutaj właśnie tusz do rzęs klasyk. Szczoteczka, jak widzicie, to jest klasyczna spiralka, od razu przechodzę do aplikacji na rzęsy. Nakładam od razu drugą warstwę. Po pierwszej rzęsy są bardzo ładnie rozdzielone. Rzeczywiście ma fajny kolor, taki kruczo-czarny i są bardzo mocno te rzęsy widoczne. Jeśli chodzi o sam efekt, no to widzę pogrubienie. Widzę lekkie podkręcenie moich rzęs, ale wydłużenia wcale w sumie jakiegoś super nie ma. Na dolnych rzęsach jest w sumie taka dosyć delikatna, więc mam na razie takie, wiecie, mieszane uczucia. Raczej do takiego delikatniejszego makijażu. Może z podkręceniem wcześniej rzęs zalotką ten efekt byłby lepszy, no ale po prostu taki jest bardzo delikatny jak na moje rzęsy, więc raczej nie będzie to mój ulubiony tusz do rzęs, przynajmniej na to się nie zapowiada w tym momencie. Oczywiście musiały wjechać tutaj sztuczne rzęsy i w ten oto sposób mamy makijaż oka skończony. Przechodzimy do makijażu twarzy i teraz oczywiście sięgnę po mojego ulubieńca, czyli podkład kryjący klasyk. Ja tutaj używam odcienia jeden oliwka, do którego dodam troszeczkę takiego oliwkowego przyciemniacza, ze względu na to, że ostatnio troszeczkę się opaliłam i ten odcień będzie dla mnie zbyt jasny. Jeśli chodzi o samą aplikację, dostałam ostatnio w paczce dwie nowe gąbeczki. Nie testowałam tej pierwszej, która była też bardzo popularna w sumie. Teraz mamy do wyboru taką całkowicie welurową, a druga jest welurowa tutaj na dole, a góra jest, słuchajcie, silikonowa. I z tego, co wyczytałam na stronie, to tutaj właśnie ta silikonowa powłoka sprawia, że prawie tych porów tutaj w tej gąbce nie ma i ma dawać jeszcze dodatkowo mocniejsze krycie. No po prostu, że jakby wyciągać większe krycie z podkładu. No więc tej jestem zdecydowanie bardziej ciekawa gąbki, więc teraz ją zmoczę i zobaczycie różnicę wielkości. I tak ta gąbka prezentuje się po zmoczeniu, troszeczkę zwiększyła swój kształt, jest zdecydowanie miększa, no jest przyjemna tak naprawdę pod palcami, także zobaczymy, jak przejdzie aplikacja podkładu. Na temat samego podkładu już wielokrotnie się wypowiadałam, zresztą ostatnio pojawił się ten produkt w ulubieńcach z polskich marek, więc zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na kanale też oczywiście jest dostępny do obejrzenia test tego podkładu, tam też znajdziecie swatchy wszystkich odcieni. Dzisiaj ja właśnie, jak mówiłam, mam miks ze względu na to, że się opaliłam. I jeśli chodzi o kolory, no to nie ma w tym momencie odcienia dla mnie. Z tego co kojarzę, miała się ta gama powiększyć. Nie wiem, czy już się powiększyła, czy nie. Ja wcześniej miałam cztery odcienie i po prostu ten ciepły trzy, on był dla mnie troszeczkę jednak zbyt taki jakby pomarańczowy, gdzie właśnie tych oliwkowych, te oliwkowe tony idealnie się dopasowują do mojej skóry i takich właśnie potrzebuję w podkładach. Co do samej gąbki, to jest to troszeczkę inne uczucie niż w przypadku klasycznych gąbek, właśnie takich, wiecie, puchatych.
ale bardzo mi odpowiada, ładnie rozprowadza się na skórze, stworzył taką gładką powłokę na skórze, nie widać żadnych też odcięć, ponieważ czasami przy takich mocniejszych kantach, przy użyciu po prostu odciskając gąbkę robimy też taki ślad po prostu granicy gąbki. Tutaj czegoś takiego nie ma, podkład jest naprawdę bardzo ładnie rozprowadzony. Czy daje mocniejsze krycie niż w przypadku tradycyjnej gąbki? Nie powiedziałabym, ponieważ wydaje mi się, że uzyskałam dokładnie taki sam poziom jak zwykle. No i jest to właśnie bardzo dobre krycie, przepięknie wygląda na twarzy. No i słuchajcie, wracamy do tego korektora, na którego użyłam wcześniej jako baza pod cienie. Dostępne są trzy odcienie, teraz na ekranie możecie zobaczyć swatche tych odcieni. Ja sama używam tutaj odcienia numer dwa, ten najbardziej mi pasuje. No i zaczynam tutaj aplikację pod oczy. Z tego co zauważyłam już przy aplikacji tego korektora na powieki, no to on tak dosyć szybko zastyga, więc działam tylko tutaj pod jednym okiem naraz, tak żeby on nie zastygł, wiecie, po drugiej stronie. I staram się oczywiście tutaj nie zniszczyć mojego makijażu oka, a jednocześnie dojść możliwie jak najbliżej. Pomagam sobie tutaj pędzlem, ze względu na to, że on jest po prostu bardziej precyzyjny, ale bardzo dobrze rozprowadził się ten korektor pod oczami. Ma bardzo ładne krycie, fajną powłokę, taką bardzo gładką pod oczami. No i fajnie mi też rozjaśnił tutaj okolice pod oczami. Tutaj wyrównam też to rozjaśnienie na twarzy, aplikując odrobinę tego korektora w strefie T i tutaj wszystko dokładnie rozcieram. O ile tylko ten korektor ładnie się utrzyma, to wyczuwam tutaj hit. Przepięknie wygląda właśnie na twarzy, ma ładne krycie, fajnie właśnie się komponuje razem z tym podkładem do takiego makijażu bardziej glam, ponieważ tutaj to krycie rzeczywiście jest na takim mocniejszym poziomie. Teraz oczywiście utrwalę ten korektor, używając pudru pod oczy. Ten produkt już znam, używam od jakiegoś czasu, bardzo, bardzo lubię. I aplikuję oczywiście w postaci bakingu pod oczami. Praktycznie od razu strzepuję tutaj nadmiar, nie chodzi mi o nadmierne tutaj utrzymywanie tego pudru pod oczami, tylko po prostu taką większą ilością przypudrowanie, tak żeby tutaj też wygładzić idealnie okolice pod oczami, ale po prostu żeby lepiej utrwalić korektor. Jeśli chodzi za to o przypudrowanie całej twarzy, mam tutaj wkłady z Glam Shopu. Mam tutaj taki tradycyjny puder, ale także puder rozświetlający Aksamit i słuchajcie, jestem jego ciekawa, jak on będzie wyglądał na twarzy, dlatego właśnie tym produktem teraz utrwalę cały makijaż twarzy, tak żeby dodać tutaj glow, ponieważ podkład sam w sobie daje taki efekt matujący na twarzy, więc zobaczymy, jak właśnie będzie wyglądał w połączeniu z połyskiem, ale już widzę, że mi się ten puder naprawdę podoba. Spójrzcie, jak ładnie rozświetlił tutaj strefę T, jednocześnie jakby skórę utrwala, matuje i rozświetla wszystko w jednym, ale tworzy taką bardzo fajną powłokę. Akurat mam wrażenie, że na czole może troszeczkę za mocno, on pewnie będzie fajny tak do wykończenia makijażu, żeby dodać taką dodatkową warstwę rozświetlenia, wiecie, już po zmatowieniu skóry, ale w takiej formie przypudrowania według mnie też wygląda naprawdę fajnie. Zobaczycie oczywiście później na zbliżeniach, jak już dokończę makijaż, jak będzie wyglądał właśnie ten podkład Utrwalony tym pudrem. Teraz przejdę do bronzera. Jest to naturalny bronzer do ocieplania twarzy. On ma taki cieplejszy właśnie odcień, więc sięgam po taki bardziej puchaty pędzel. Aplikuję dokładnie na cały pędzel. Mam wrażenie, że dosyć mało się aplikuje, ale dla pewności troszeczkę strzepię nadmiar, tak żeby po prostu nie zaaplikować od razu zbyt dużo produktu. I zaczynam tutaj aplikację od boków czoła, żeby zobaczyć, jak ten efekt będzie wyglądał. Mam wrażenie, że to jest taki bardzo fajny brąz, trochę wpadający w ciepłe tony, ale dający taki efekt ładnej opalenizny. Niezbyt, wiecie, taki czerwonej, niezbyt ciepłej, tylko taki ładny, ładny, zdrowy efekt na skórze. I w sumie nie ściągając tego nadmiaru, aplikuje się idealna ilość tutaj na twarz. Nie jest ten efekt zbyt mocny, tylko rzeczywiście taki naturalny, więc raczej tym produktem krzywdy sobie nie zrobimy. No słuchajcie, naprawdę aplikuje się bardzo ładnie. Jest dosyć delikatny. Ja tutaj jeszcze próbuję sobie troszeczkę zbudować, ale mam wrażenie, że to już jest maks, ale dzięki czemu wygląda fajnie i no nie jesteśmy w stanie przesadzić, a ja mam akurat ciężką rękę czasami do bronzera. Mega mi się podoba ten efekt, fajnie się tutaj stapia ze skórą. Mam wrażenie, że też jak najbardziej, mimo ciemnego odcienia w opakowaniu, to jak najbardziej ten produkt, ten odcień sprawdzi się do jasnych karnacji. Teraz jeszcze aplikuję na taki pędzelek do blendowania, tak żeby tutaj jeszcze zaaplikować ten bronzer na boki nosa precyzyjniej. Jak się okazało, byłam pewna, że mam produkt z każdej kategorii, ale nie mam tutaj różu. Jak widzicie, ja różu tak naprawdę na policzkach nie pomijam, więc sprawdzę może któryś odcień różu z paletki, czyli nałożę po prostu cień na policzki. No tutaj sięgam po pędzel, wydaje mi się, że ten odcień blady sprawdzi się najlepiej, ze względu na to, że są to cienie. I pigmentacja może być spora, więc no tutaj sobie strzepię nadmiar, tak żeby nałożyć taką delikatniejszą ilość. To jest fajny trik w momencie, kiedy po prostu pakując się na jakiś wyjazd, nie zabierzecie ze sobą jakiegoś kosmetyku, no to możecie spróbować właśnie z aplikacją po prostu cieni z palety. To nie jest, wiecie, produkt do używania długotrwałego, ale w ramach awaryjnej sytuacji to jak najbardziej się sprawdzi. Słuchajcie, kolor tego cienia, no na, poli- na policzkach wygląda naprawdę zabójczo. Przepięknie, taki bardzo ładny, naturalny efekt. Mega mi się podoba. Taki róż poproszę. Chyba że jest w ofercie. Muszę sprawdzić i zamówić, bo nie mam, ale mega mi się to podoba. Nie no, teraz ten makijaż twarzy wygląda naprawdę super. W filmach możecie zobaczyć zazwyczaj w akcji rozświetlacz ze współpracy z Adą Grodkowską właśnie Glam Shopu. No, używam najczęściej odcienia petarda na mojej twarzy, no ale dzisiaj przetestujemy coś nowego. Mam tutaj dwa nowe rozświetlacze w postaci ich wkładów. Mam tutaj odcień Delicates oraz Iskier. Takie dosyć intensywne odcienie. Zaraz je zesłoczuję na ręku, tak żeby zobaczyć, czy nie będą dla mnie zbyt ciemne. Ja cię kręcę!
E, chciałam zeswatchować, żeby zobaczyć, czy one nie będą dla mnie za ciemne, czy nie mają zbyt ciemnej bazy, ale czy wy widzicie ten Delikates? To jest po prostu, to jest lustro. To jest takie lustro jeszcze w takim odcieniu mm, rose goldu, ale takiego um, jakby perłowego, różowego odcienia. No, wygląda cudownie. Nawet Iskier wydaje mi się jaśniejszy. No jest jaśniejszy od no, odcienia Delikates, ale przepięknie się mienią. No na palcach wyglądało to troszeczkę lepiej. Na mokrej skórze, w sensie na podkładzie, który nie będzie przypudrowany, no wydaje mi się, że uzyskamy dokładnie taki efekt, jak mam tutaj, ale na przypudrowanej skórze, na takiej suchej skórze, tak jak u mnie na dłoni, ten efekt, wiecie, nie jest jakiś taki super, nie no, jest lustrzany. <laughs> Kogo ja oszukuję? Widzicie, jak to połyskuje? No i którego teraz użyć? Na razie może spróbuję z tym odcieniem Iskier, tym intensywniejszym odcieniem. No i spójrzmy, jak on się zaaplikuje. Ja tutaj akurat twarz wcześniej przypudrowałam. Hmm. E, no ja tutaj narzekać dzisiaj na rozświetlacz na pewno nie będę, e, ponieważ to, co widzę teraz w lustrze, to, co Wy widzicie w podglądzie, to nie jest efekt oszukany światłami studyjnymi, tylko to jest rzeczywiście widoczne w tym momencie na twarzy. No troszeczkę mnie niestety przyciemnia tutaj, więc raczej ten rozświetlacz będzie sobie czekał w momencie, kiedy się opalę, ponieważ w tym momencie faktycznie trochę opaliłam skórę, użyłam ciemniejszego podkładu, ale jeszcze nie na tyle, żeby móc tego rozświetlacza używać. On ma taki srebrny bardziej połysk i wydawało mi się, że będzie ok, ale faktycznie troszeczkę mnie tutaj przyciemnia. Ten Delikates też wyglądał bardzo fajnie na swatchu, więc sprawdzimy go teraz na drugiej stronie. Mam wrażenie, że on też tutaj niestety mnie przyciemnia. Dosyć ciemne są te kolory. Rozświetlica wydaje mi się, że u mnie wyglądała ok, ale na przykład Turbo Highlight, który wyszedł we współpracy z Miss Doncelitą, on także mnie troszeczkę przyciemniał. Więc tutaj te bazy rozświetlaczy potrafią być właśnie ciemne niestety. Patrząc się na wprost, ten rozświetlacz Delikates wygląda nieco lepiej. No tutaj po prostu widać to przyciemnienie, ale jest taki delikatny gradient, więc nie jest to aż tak mocno widoczne, gdzie tutaj widać po prostu taką kreskę ciemniejszą. Za to jeśli odbija się światło, w momencie kiedy odbija się światło od twarzy, no to zdecydowanie daje mocniejszy efekt. Kolorystycznie wypadają naprawdę podobnie. Nie ma tutaj w sumie jakiejś super dużej różnicy, ale no w sumie no muszę przyznać, że ten Delikates po prostu lepiej wypada w tym momencie na mojej skórze, więc właśnie tym odcieniem troszeczkę rozświetlę tutaj strefę T, nosek, łuk Kupidyna i odrobiny brodę. Dodatkowo jeszcze oprócz tego rozświetlenia pudrem rozświetlającym. Został już ostatni element tego makijażu twarzy, mimo że teraz wygląda ten makijaż przepięknie, tak teraz po tym kroku będzie wyglądał jeszcze lepiej. Mam tutaj mgiełkę do spryskania właśnie twarzy. Jest to dokładnie Glam mgiełka do twarzy wykończeniowa. No i ta mgiełka ma za zadanie scalić te wszystkie warstwy, zabrać pudrowość, dodać też trochę glow. Ja już raz użyłam, dwa dni temu właśnie spryskałam swój makijaż i muszę przyznać, że to jest chyba jedna z lepszych mgiełek, jakie używałam, ponieważ skóra momentalnie dostała takiego naturalnego bardzo glow, nie taki połysku, połysk jak po pudrze rozświetlającym, tylko po prostu taki naturalny bardzo efekt na skórze. No i po prostu wtedy makijaż wygląda bardzo bardziej naturalnie w momencie, kiedy takich mgiełek używam. I też bardzo fajna jest mgiełka, taka faj, fajnie spryskuje, no bardzo delikatnie, także zobaczycie zresztą. Po spryskaniu skóra jest taka delikatnie wilgotna, ale nie ma żadnych mm, większych kropli, ponieważ ta mgiełka jest po prostu tak jakby była w takim aerozolu, jak lakier do włosów, a jest to taki po prostu kla- klasyczny atomizer i naprawdę sprawdza się póki co bardzo dobrze, także będę, będę oczywiście dawała Wam znać, jak to będzie na dłuższą metę. Słuchajcie, co ja jeszcze mogę zrobić? Wrócić do rozświetlacza, nie wiem gdzie je położyłam, tutaj je położyłam, no bo przecież tutaj ten dekolt aż się prosi, żebym też coś nałożyła. Spróbuję może najpierw z tym delikatesem. Nie wiem, słuchajcie, skąd się wzięła właśnie taka nazwa na rozświetlacz, ponieważ on, jak widzicie, wcale taki delikatny nie jest. Tutaj na ciele, jak widzicie, już mnie tutaj nie przyciemnia. Fajnie wygląda, więc naprawdę odrobina tylko, wiecie, opalenizna i już będzie wszystko cacy, więc ja już się naprawdę nie mogę doczekać, aż złapię większą ilość opalenizny, tak żebym będę mogła ten iskier nakładać do każdego mojego makijażu. Czas na brwi. Mam tutaj na początek kredkę do brwi w odcieniu numer dwa. Ten odcień wydaje mi się troszeczkę chłodniejszy, taki bardziej wpadający w różowe tony, dlatego właśnie ten odcień wybrałam. No tutaj jest bardzo taka, ta kredka jest naprawdę bardzo cieniutka i precyzyjna. Pigmentacja jest taka właśnie bardziej delikatniejsza. Wydaje mi się, że fajniejsze właśnie będzie do tak wypełniania brwi niż faktycznie do rysowania włosków. Ze względu na to, że mimo, że jest taka precyzyjna, to po prostu nie daje takiego super dużego pigmentu. Więc ciężko będzie zrobić taką imitację włosków właśnie ze względu na tę pigmentację, ale znowu tak do wypełniania jest idealna, ponieważ nie trzeba właśnie tak mocno tutaj jeździć po brwiach, żeby uzyskać fajny efekt. Daje bezproblemowo fajny kolor i jednocześnie nie jest to nic zbyt mocnego, ani nic zbyt delikatnego. Fajnie się tutaj ta brew wypełnia bezproblemowo, bardzo szybko i nie zostawia, wiecie, żadnych grudek, nic takiego, więc wygląda naprawdę fajnie. Ja tak delikatnie podkreśliłam, teraz jeszcze wyczesuję nadmiar tej kredki z brwi i możecie zobaczyć różnicę. Nie ma wcale dużego efektu, ale ze względu na to, że mam tutaj takie delikatne braki na samym łuku oraz tutaj pod spodem, no to właśnie te miejsca zdradzają, że nic nie jest na brwi zrobione, ale pokażę Wam tylko, jak podkreślę te dwa elementy, Już brew moja się wydaje pełniejsza i tu już różnicy takiej nie widać. Z żeli mam tutaj aż trzy pozycje, ponieważ w ofercie są zarówno takie koloryzujące, takich lubię używać na co dzień, tak do szybkiego podkreślenia brwi, są dostępne dwa odcienie, no ale jest też taki wykończający żel do brwi w przezroczystym odcieniu i ja dzisiaj właśnie jego użyję. No tutaj mamy taką fajną, zgrabną spiralkę i wyczeszę troszeczkę moje brwi ku górze. Zobaczymy, jak utrzyma ten żel kształt. Ostatnio zdecydowanie przywykłam do takich żeli do brwi, które bardzo mocno utrwalają kształt. Tutaj też spodziewałam się takiego efektu, ale jest to raczej taki delikatniejszy żel do przeczesania brwi, ale nie czuję, żeby on jakoś tak bardzo mocno je utrwalał. Jeśli chodzi o usta, mam tutaj szminkę w odcieniu Lady, która cudownie będzie pasowała do tego makijażu, no ale na początek podkreślę jeszcze usta konturówką. Jest to kremowa kredka do ust w odcieniu Słodka. Te konturówki są bardzo fajnie plastyczne, ładnie zostawiają kolor na ustach. Jednocześnie też możemy sobie fajnie wyrysować kształt, ponieważ jest taki fajny, ostry. A teraz czas na szminkę. Tutaj tą konturówkę udało mi się dobrać idealnie. Kolory są bardzo ładne tych produktów. Mam wrażenie, że ta szminka zostawia delikatne tutaj prześwity na środku. Ona jest połyskująca, więc tutaj się nie da dodać dodatkowej warstwy, nie zastyga, tak jak matowe szminki, więc tutaj lepiej by było nałożyć najpierw konturówkę na całe usta, następnie szminkę, wtedy też będzie zdecydowanie bardziej trwały efekt na ustach. Mi ten makijaż naprawdę niesamowicie się podoba. Tutaj troszeczkę niecodzienne kolory, ten akcent zielonego w moim makijażu oka, ale dalej makijaż totalnie w moim klimacie, bardzo mi się podoba. Jak to wyszło? No ogólnie kosmetyki no, oceniam na ogromny plus. Jedynie zastrzeżenia do rozświetlaczy, że mogłyby być na jaśniejszej bazie dla wszystkich osób o jaśniejszej karnacji. Sama da, w tym momencie nie należy do najjaśniejszych, a jednocześnie dalej mnie troszeczkę przyciemniają. Tak jak powiedziałam, szminka robi delikatne prześwity. Tusz do rzęs jest dla mnie akurat troszeczkę zbyt delikatny, ale przetestuję go w takim normalnym dziennym makijażu z podkręceniem wcześniej zalotką, no i zobaczymy, jak wtedy wyjdzie. No ale tak naprawdę, słuchajcie, reszta kosmetyków wypadła rewelacyjnie. No i ja się troszeczkę tego spodziewałam, ponieważ mimo że części dalej nie używałam części z tych kosmetyków, no to jednak te, które używałam do tej pory, no to uwielbiam, więc jak mogło być inaczej. Czasami no, po prostu pojawiają się jakieś kosmetyki, które nie do końca wpasowują się w moje gusta, no, ale faktycznie nie ma tutaj w marce Glamshop, mam wrażenie, że żadnych bubli, chociaż może Wy akurat takie znaleźliście i dajcie znać w komentarzu. No, ten żel do brwi może też nie będzie moim ulubionym. Nie jest najgorszy, ale no, trochę już bardziej usztywnił te włoski, ale dalej w takim delikatnym stopniu. To by było na tyle. Dajcie mi znać, co sądzicie o tych kosmetykach, których używałam, czy już testowaliście, jaką macie sami opinię. To już by było tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!